Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam mój nowy projekt dotyczący pokrowców do komputerów z lat 80. czy 90. Warto zadbać o stan tych urządzeń, zabezpieczając je przed zabrudzeniem, kurzem, a nawet uszkodzeniami mechanicznymi. Wykonałem dla siebie ręcznie pokrowce z wysokiej jakości skóry ekologicznej. Wyhaftowałem na pokrowcach logotyp oraz markę komputera wraz ze swoim nickiem. Jest to całkowicie spersonalizowany pokrowiec. Przeszycia są wykonane w kolorze haftów. Pokrowiec jest zaprojektowany w taki sposób, że możemy go założyć na podłączony i okablowany sprzęt. Jednocześnie po odłączeniu przewodów chronione są również gniazda podłączeniowe. Pokrowiec jest solidnie wykonany i łatwy do czyszczenia. Nawiązuje stylistycznie do pokrowców dostępnych w latach 80. Ekologiczna skóra pozwala jednocześnie zabezpieczyć urządzenie przed drobnymi urazami czy otarciami. Przygotowałem kilka kompletów dla danych platform komputerów. Stylistycznie i kolorystycznie pasują do danych urządzeń. Będę chciał w przyszłości poszerzyć ilość modeli pokrowców na wszystkie komputery i konsole, które posiadam w kolekcji. Dotyczy to również wybranych modeli desktopowych, takich jak Atari czy Amiga. Myślę, że jest to dobry sposób na utrzymanie swoich już kilkudziesięcioletnich komputerów w dobrej kondycji, zarówno wizualnej, jak i elektronicznej. Pokrowce szyte oraz haftowane były w Polsce. Są to spersonalizowane i ręcznie szyte produkty. Haft jest bardzo trwałą techniką zdobienia. Użyte nici, jak gwarantuje ich producent, można prać w temperaturze 95 stopni Celsjusza bez obawy utraty koloru. Nie będę natomiast eksperymentował z trwałością sztucznej skóry w tak ekstremalnych warunkach. Pokrowiec na pewno warto na co dzień przecierać wilgotną tkaniną, ewentualnie natłuszczać, zabezpieczając w ten sposób sztuczną skórę na lata.
Jeśli bylibyście zainteresowani wsparciem rozwoju mojego kanału, istnieje możliwość zakupu spersonalizowanego pokrowca dla wybranych komputerów. Przygotowuję tylko pokrowce dla sprzętów, które posiadam. Mogę na takim pokrowcu umieścić wasze imię lub nick. Jeśli bylibyście zainteresowani, zapraszam do mojego profilu eBay. Link umieszczony jest pod materiałem wideo. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach.